Halo, halo, dzień dobry. Z tej strony Bizonek, a w dzisiejszym odcinku rozsiejemy sobie nawóz i oraz zabronujemy oto pole. No to w drogę, panowie, jedziemy. Palimy tego złomka i puszczamy i jedziemy sobie pomalutku. Ile jedzie na godzinę? dziewięć, no i takie wystarczy, nie więcej nie trzeba, bo to nierealne jest, jak jedzie, jak nie wi widzę nie, niektórych osób, że jedzie piętnaście na godzinę albo dwanaście, nie, maksymalnie. Ale co to jest za sianie, jak to... Dla mnie to jest nierealne, nie? O to właśnie chodzi, a ja gram realnie. No, komputer mi trochę zawiódł, troszkę mnie, jak wam to powiedzieć, klatki spadają, no niestety. Jak prawie ma się pięćset modów, no to troszkę go obciąża ten komputer, nie? A że mi się nie chce zbierać, nie chce mi się usuwać tych śmieci. A że, no, nie chce mi się i, i no po prostu nie chce mi się, nie? Bo to trochę by tego było, tego usuwania. A że jestem leniwy, to no, no to no niestety, nie? No to niestety, ale mi się nie chce. Leniwy jestem i tyle. To przepraszam za, za ścinki, za klatki. No ale mam, mam komputer taki mam, jaki mam. Lepszego mnie na razie nie stać. A może w przyszłości, może, może kiedyś będzie. Ale czy będzie, to czas pokaże. Teraz mam ważniejsze obowiązki. Robota, gospodarka, wiecie o co chodzi. Hmm. A że sam gospodarzem, no to muszę pieniądze w nawozy, w opryski, no w paliwo, a jak się maszyna popsuje, to tak samo trzeba maszynę włożyć, nie? Wiecie o co chodzi. No i co wam tu więcej powiedzieć? Tu będzie na tym polu, niech się zastanowię. Już wam mówię, tam był je, tam jest pszenica, na tamtym kawałku koło domu jest owies, tam jest jęczmień, może tu soję posieję? O, soję. To jest myśl, soję posiać? Czemu by nie? Rzadko się sieje soję w farmingu, co nie?
Więc czemu by nie? Można. Jak najbardziej. <clears throat> A może i plony będą lepsze. Przyjedziemy na gospodarstwo, to pokażę wam moje maszyny. Tylko jeszcze. To teraz zabiera do końca? Zabiera. Oj, tak, tak on niby zabiera, ale niby nie. Dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. O. Dużo tego jeszcze jest. A to jedno tak pole. Dobra, jedziemy na gospodarstwo. Oj. A w przyszłości się może jeszcze jakie pole kupi w gospodarstwie realnym, nie? Planuję, planuję sobie kupić jakiś kawałek ziemi. A może i traktor większy będzie. Wiem, czas pokaże. Na razie mam trzydziestkę, to mi wystarcza. A co będzie w przyszłości, to... to się okaże. Nie mam za dużo pieniędzy, bo to wiadomo. O, o, o właśnie, tu jest owiec, tam jest jęczmień koło tego domu. I już zajeżdżamy. O, tu nasza dziewięćset dwa stoi, bizonek, no jakby nie. Tu go postawim. O. Tu mamy bizona rekorda. Już ala nowszy, bo ma felgi już ma niebieskie, tak jak wychodzili z Newfoundlanda. Wózek taki kupiłem od kolegi w cenie złomu, złomu, bo to widać, że złom. Paliwo. A tu mamy tak. Tu mamy sześćdziesiątkę z opryskiwaczem Krukowiak. Stu, przystawką do tura jest, ale tura nie kupiłem, bo mnie nie wystarczyło pieniędzy. Tu mamy trzydziestkę. Poznaniaka. O, idziemy tu. Tu mamy drugą, nie ten. O kurde. Nie tędy. Tędy przejdziemy. Tu są brony piątki i kolejna, to jest trzydziestka M K. A tu mamy nawóz, ale tu o, i ziarno. O. I to mój, i jeszcze jeden traktor, talerzówka, o przepraszam, talerzówka. Talerzówka. I tutaj mamy dziewięćset dwa. Idzie na tył gospodarstwa, może tędy jakoś dojdę, dojdę, o. A to sanki. Jedny na większych koła, drugi na drugich mniejszych. I lemker, pług trzyskrybowy do dziewięćset dwa. Akurat wystarcza, to z tych sprzętów to tyle. Dobrze, bierzemy, bierzemy sześćdziesiąt, oj, sześćdziesiąt, trzydziestkę. Palimy, zapali, a jak?
Zapali, gdzie on nie zapali. To trzydziestka nie pali, nie będzie palić, panie. Mamy pomalutku. O. I o, od razu szóstkę rzucił, jaki kurwa demon. Oj, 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 oj. O, blisko było, panowie. Było blisko. O. Światełeczka, kierunkowskaz. Nic nie jedzie, to z tego słupka nic nie widać. Dobra, skręcamy i jedzie. Pole. I cyk, i szósteczka, i do przodu. O, i kierunkowskaz tu włączymy. Światła można wyłączyć, kierunkowskaz tak samo. Rozkładamy, ale troszkę za daleko podjechałem. Muszę cofnąć troszkę. O. I cyk, i bronujemy. O! Ma ciężko trzydziestka, ale daje radę. Gdzie trzydziestka by nie dała rady, co? Co wy, co wy, co trzydziestka nie dałaby rady? No żalu, z tego co wiem, trzydziestka czasami ma problem z piątkami. A ja mam czwórki brony, nie? Ale czwórkami daje, usy daje radę. Spokojnie, nie? Mam, ile pola mam? Mam P T osiemdziesiąt tak na razie. A może i trójka do, i trzyska starczy, pięć dojdzie. Mam taki zamiar. Nie będę kupować, ale wydzierżawię od kogoś. Ktoś mi da, nie? Ja będę sobie uprawiał. Będzie mi się podobać, to kupię pole, nie? A jak mi nie będzie mi się podobać, to będę go dzierżawił, nie? Mam takie chęć sobie kupić sześćdziesiątkę, ale co tutaj z planów wyjdzie, to nie wiem. To się okaże w planie. Kurde. No dobra. Jest go tam sześć. Jest trochę tu bronowane, tego nie powiem, że nie. Kurde. Gdzieś mi tu kot łazi, łazi. Nie wiem, gdzie tu łazi. No i... No i, no i, no i, no i. No i taka historia, nie? Klatki mi spadają, F P S-y mi spadają, bo tu... Myślałem, że będzie komputer dobry za dwa i pół tysiąca. Ale okazało się, że... Że nie. Że jest... Znaczy nie jest zły, nie? Ale najważniejsze, że dziewiętnaście ciągnie, nie? To najważniejsze.
Ale myślałem, że będzie coś lepszego, nie? O, co prawda za dwa i pół tysiąca nie kupi dobrego komputera według mnie. Bo nie kupi. Znaczy gra oryginalnie bez modów ciągnie, nie? Ale z modami, to pięćset modów to trochę jest. Niektórzy mają więcej tych modów i jakoś lepiej komputer ciągnie to niż mój, nie? No ale kupiłem, kupiłem, najważniejsze, że jest, że mogę sobie pograć, coś dla was nagrać, co prawda czasu. A bo wiecie, z czasem jest mało, mało czasu mam, nie? Idę na siódmą do roboty, wracam czasami po piątej, po szóstej, a czasami się i po dziesiątej wraca w nocy, nie? No, a czasami w sobotę się pracuje, jak trzeba. Czy nie? Jak jakaś awaria czy coś, to muszę być, nie? Muszę być w robocie i, i nie mam kiedy nagrać, nie? Poza tym czasami weny na to nie mam czasami. Czasu i weny nie mam. A że dzisiaj mam wenę, to dzisiaj wam coś nagram. Wiem, może gadam głupoty, ale ja nie nagrywam tak często tych takich filmików, więc nie mam o czym rozmawiać. Znaczy, niby mam, no bo gadam, nie? Ale żeby sensownego coś powiedzieć, coś powiedzieć z sensem, to nie bardzo, nie? Więc mam nadzieję, że zrozumiecie to. Oby, nie? Nie chcę źle, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Wiecie, wiecie. Tak powiem, Jarek Ogarek mówi, wiecie o co chodzi. Ach. Ogarek, ogarek. Co dużo zostało jeszcze? Jeszcze kawałek. Światła włączę, bo którą mamy godzinę? dziewiętnasta. O, panie, to, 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 to już. Kurwa, to już ciemno niedługo się robi, panie. Panie, to już się ciemno robi. Nagrałem dwanaście minut filmu, a już ciemno się robi. Panie, coś pan zrobił. Strzelał.
Zawrócić? Damy radę pewnie, dobra. Najwyżej to się poprawię, będę wracał już ostatni raz. O, jest tego odbronowania, nie powiem, że jeszcze jest, jest, to jest coś trochę. O. Nic wam tu nie będę ukrywać. Jak nagrywam te filmiki szybkie, nie? To ukrywam to, żeby, żeby było widać, że płynna jest gra. A teraz sami widzicie, że nie gram na płynnych. O, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, czasami o, czterdzieści, a jak tu, to tak to jest, o, skakają mi to. O, widzicie? czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, tak skacze i wkurza to, ale ja już przyzwyczaiłem się do tego. A jak na starym komputerze grałem siedemnastkę, co gra, co dwadzieścia P S maksymalnie miałem dwadzieścia, to jakiś modmaker, znaczy modmaker, jakiś bardziej sławny youtuber to na takich P S-ach by nie grał, tylko by wyrzucił komputer, bo go wymienił na nowego. A ja musiałem grać, bo bo musiałem, nie? Znaczy musiałem, miałem pieniądze, to kupiłem, nie? Bo myślałem, myślałem, że na tamtym komputerze sobie pogram dziewiętnastkę chociaż, ale no, no niestety nie pykło, nie? Nie udało mi się. Za słaby komputer, znaczy komputer co komputer, tylko karta była za słaba. To jaka karta była? A, A M D czy jakoś tam czternaście czterdzieści, coś takiego, nie? To wiatra, wiatrak, ten wiatrak miał taki malutki jak moje słuchawki, nie? No ale nie chciało pociągnąć, no i tyle, nie? Pobrałem demo, nie oszukujmy się, jakoś Rus, z ruskiej strony pobrałem na początku P S a, myślałem, że mi się, kurde, myślałem, że, a chciałem sprawdzić, czy mi pociągnie. A zobaczyłem, że nie pociągnie, więc byłem, znaczy nie byłem, byłem częściowo też zmuszony, żeby kupić nowy komputer, nie? No ale nie będę wam zapra-, zaproszeniem dupy zawracał, nie? Zajmijmy się tym tutaj, co, te, co teraz się dzieje. O, skończę bronować. A widzę, że się ciemno robi, to jutro, jutro się posieje tu soję. Soję się posieje. No. Widzicie, ile P S mam? czterdzieści. Co jest? Kurde, paliwo mi się skończyło. Niech cię szlak. No i traktor kolejny, tylko...
Który jest wolny? To nie jest wolny. Kurde, paliwo mi się skończyło. A tego się nie spodziewałem. No to nic. Bierzem. A mieści mi się tutaj? Trzydziestkę się zmieściłem, a tym to ja nie wiem, czy się zmieszczę. Gdzie? O. Mieści mi się chyba. O. Aj, musiałem w studnię. Dobra, jedziemy. Kurde, paliwo mi się skończyło. A tego się nie spodziewałem, że taka akcja wyjdzie. Że mi się paliwko skończy. Ładnie, ładnie tak trochę. Dużo mi, dużo mi nie zostało, ale no, to nic, zatankuję go zaraz. Kurde, na światło go zostawiłem. I już tankuję. O, i już. Już go od razu go zaprowadzim. Zaprowadzim go na podwórek. Nic nie jedzie, żebym w wypadku nie spowodował. O. A takie cyrki, patrzcie się, kurde. A jak raz. Tu go postawię. To zrobimy później. O. O. O, nawet go niczego, nic, nic powietrzył się. To dobra, trzydziestka to tinga. Polska moc. Gdzie tu? To jest polska moc. Nie te co kurwa zachodnie maszyny. To się psują i psują i psują. Nic nie ma do zachodnich maszyn. Ale... Znaczy, stare traktory zachodnie to jeszcze jak ci mogę. To jeszcze jest dobre, bo to się nie psuje, bo to jeszcze starodawne. Ale te nowe John Deere, nowe klasy, nowe New Hollandy, nowe klasy i tym podobne traktory zachodnie. Dla mnie są, to, to nie jest melc, ale często, to bardzo często się psują. Albo to elektryka siada. A jak, a jak trzeba sprzęgło wymienić czy coś, to już trzeba szykować kilkadziesiąt tysięcy, żeby to wymienić. A tu w tym polskim co to? Sprzęgło ile kosztuje? To ile to sprzęgło kosztuje? W tego trzydzieści czy do trzydzieści czy do sześćdziesiąt? Ile to sprzęgło? sto pięćdziesiąt, tarcza może po pięćdziesiąt złotych na jeden, pięćdziesiąt, jeden sto pięćdziesiąt drugi, no to sto złotych, nie?
Łapki czy sprężynki to grosze kosztują. To do pięciuset złotych człowiek się powinien wyrobić, nie? To oczywiście ze samym sprzętu. No wiadomo, silnik to już jest droższa sprawa, nie? Jak ktoś robi kapitalkę silnika, no to czasami dwa trzy tysiące wychodzi, nie? Skręcamy. O, tak. Zakręcamy. Tu, u, u. O. Kończymy na dzisiaj już. Koniec na dziś. Dziękuję. Pozdrawiam. Cześć.